Cześć siemanko, witajcie. Z tej strony Rolnicy z Mazowsza. Trochę się będę odwracał, bo chyba w tamtą stronę jest ciszej. A przynajmniej na razie. O, teraz da się rozmawiać. No i jak widać, akcja, rewelacja, przewracanie. 30, nie majer. Tego jeszcze na tym kanale nie było. Znaczy było, ale nie w formie vloga. Powiem wam, że w 30 to dopiero trzeba się drzeć. Ja wczoraj troszeczkę myślę, że za bardzo się derłem w pędzie, ale tutaj to normalnie jest tragedia. Troszeczkę pola sobie zrobiłem. Swoją drogą też nagrywałem i pokażę wam ciekawy moment, jak w pierwowzorze. Może nawet te stare gdzieś się przewalają, tylko je założyć to tak już troszeczkę lipa. No lipa. Chyba się jeszcze okręciło na ten. Aha. No. Także już pierwsza wtopa na vlogu zaliczona. Cholera jasna. Sporo się to naplątało. No. A już myślałem, że to odpuści. Źle myślałem, kurwa. Myślałem, że pociągnie i będzie szkoda minimalna, wyszła szkoda całkowita. W sumie z oficjalności nie powiedziałem, że to jest piąty vlog na tym kanale. Już piąty. Trzy vlogi nagrane krócej niż tydzień, no po prostu... Znaczy no w sumie dwa vlogi, bo tamten był nagrywany na początku maja. No ale wstawiony był nie tak dawno. I dzisiaj jak widać, no przewracamy sobie nasze nie za wielkie włości. O tak, tutaj pojedziemy, dokładnie. Wam powiem, tu trochę narzuca ta przewracarka i tak nie do końca widać, gdzie było brane, gdzie nie było brane. Z tej strony chyba na początku tak się wycwaniłem i chciałem cztery wziąć naraz, ale finalnie potem odpuściłem, to przejedziemy tak na razie.
Jest troszeczkę głośno, no ale no trzeba się przystosować do warunków, jakie zostały tutaj narzucone. Obiecałem sobie, że nagram jakiegoś vloga wam z tego ciągnika, no i nagrywam. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Czy będzie mnie dobrze słychać, czy będzie to tandeta ostatnia. Mi się wydaje, że nie jest najlepiej na pewno. No powiem wam, że trawa jednak no nie jest słaba. Znaczy w sumie na poprzednim vlogu mówiłem, że wydawała się lepsza niż te dwie poprzednie i teraz mogę to potwierdzić. Tam, jak mówiłem, wymokła i było za sucho miejscami. Tu znowu jest za rzadka. A ta jest taka idealna, stara trawa do wyorania, ale powiem wam, na pierwszy pokos w tym roku zaskoczyła. Największy kawałek też u nas to jest trawy, na którym zawsze najwięcej bel było. Z tym, że na tej łące, którą tam widać, w tamtym roku było, tak jak mówiłem, 29 belek, a na tej tylko 31, a jest dwa razy większa ta łąka. Też strach pomyśleć, co by było, gdyby tamta trawa była zasiana tutaj już wcześniej. Patrzę się tutaj na to, jak przewracarka to przewraca i myślę sobie, że chyba za dużo razy nie trzeba będzie to przewracać, bo ta trawa była przewracana dla przykładu 4 razy chyba. 4 albo 4 albo 3. To 5 to na pewno nie. 3 albo 4 razy była przewracana. I tak finalnie nie udało nam się jej wysuszyć. Tutaj widzicie bele, których zapomniałem pokazać na vlogu z koszenia. O, tutaj się troszeczkę zostało. Bierzemy to i jedziemy dalej. Jak tutaj przewracarka jest podniesiona, to w 30 nawet nie trzeba wspomagania, wam powiem. I tak, myślę, że wcale tu aż tak najgorzej się nie kręci.
Słyszałem o wielu gorszych przykładach do skręcania. A w sumie też jeździłem jednym z nich. Nie wiem, to może było w tym konkretnym modelu, ale jeździłem jednym Władimircem. Jeździłem. Skręcałem kierownicą na postoju. Bo ja nie jeździłem summa summarum. Ale tak, nie wiem, co mnie do tego przykusiło, ale postanowiłem, że wykonam obrót i powiem wam, no i czuć, że jest to jednak troszeczkę bardziej toporniejsze niż 30. Działamy sobie tutaj tak 1600 obrotów około. Jeździmy sobie na czwartym biegu. Najlepszy bieg do tej pracy to jest niestety czwórka. Piątko jest prawie dobrze, ale za szybko. Przewracarka wtedy troszeczkę za duży łomot dostaje. To innego, gdyby tu dało się zamknąć szybę, gdyby tu była szczelna kabina, nie wiałoby, no to by człowiek tak się tym nie rozczula. Jeszcze jakby było radio, no to tylko rura. Niestety ten traktor nie ma takich luksusów, ma kabinę typu rurka, zdekompletowano. To jakiś dziwny przejazd był wykonany, ale tak się pojechało, to tak żeśmy zrobili. Dobra, można tu chyba podnieść, tam się nic nie przewraca. Jedziemy teraz tutaj. Trochę nie bardzo z tej strony wzięło. Się na następnym przewracaniu to poprawi. Ogólnie wam powiem też, że 30 mimo tego remontu wizualnego nie była naprawiana mechanicznie. I jest kilka rzeczy w niej, które wymagają, już się domagają nawet zrobienia. Pierwsza, taka najpilniejsza, to zdecydowanie jest sprzęgło, bo ten traktor no nie ma sprzęgła tak naprawdę na ten moment. Słabo się nim jeździ.
Druga sprawa to jest silnik, który bierze cały stan oleju na chociażby takie przewracanie całościowe. Może cały stan nie, ale niewiele brakuje. No, zostawiłem tutaj jeden pokos. Kurna. Zawsze przy początku biorę, a potem zostaje i tak to wychodzi. Nie wiem, ja nie będę tego rozbijał. Się potem rozwali. O właśnie. Jeszcze wiaterek pomaga. Całkiem nie widać, gdzie jest pokos. No, tutaj widać, że on nawet nie zruszony był. Może go się zaraz zruszy. 30. Oprócz tego jeszcze mamy pompę hydrauliczną do wymiany. Myślałem nad wymianą rozdzielacza jednego i drugiego na coś takiego lepszego. Wiecie, ten taki, co jest na dwie dźwignie, czy tam na trzy. Fajniej by to się tutaj sprawowało. Z tym, że tak jeszcze waham się co do tego, bo jest pewna taka rzecz do kupienia, która może odmienić moje życie, a przynajmniej zamysł na ten ciągnik o 180 stopni. No ale to jeszcze zaawansowane plany, tak? O cholera, ale powiało na tą mordę. A kurzy się, cholera! Ciekawe, czy ktoś vlogi jeszcze takim traktorem prymitywnym nagrywa. Kurna, do oczu się nawaliło. Powiem wam, że nie śledzę za bardzo rolniczego YouTube'a. Są tam jakieś wyjątki oczywiście, ale sekcji agro, no to tak powiem szczerze, że nie za bardzo oglądam. Kogokolwiek. Nie wiem, czy ktoś do dzisiaj pokazuje vlogi z działaniami takimi traktorami jak 30. 60 to jeszcze może, ale 30 to nie wiem. Chociaż no nie no, 30 jest przecież tyle. Myślę, że tam jakaś 30 na tym YouTubie się regularnie też pojawia. Jak to mówię, jak się ma 30, luksusu nie potrzeba. W przyszłości planowany jest taki lekki rozwój, jeśli chodzi o obszar gospodarstwa. Na razie nie będę zdradzał jaki.
Ale jest na razie plan i jest nawet jak go zrealizować. Tyle, że musimy poczekać. No, do przyszłego roku. Tylko tak się wam powiem, obawiam, że już wtedy 30, nawet po zrealizowaniu remontu, i tak nie będzie przystawać do tego, co będzie ona miała pod sobą. Oczywiście to jeszcze zobaczymy, to nie jest powiedziane, że tak będzie, ale myślę, że też czas najwyższy, by rozglądać się za czymś troszeczkę większym, a na pewno może wygodniejszym to niekoniecznie, ale na pewno większym. I widzicie? Na biało na ten pokos ja go nie widziałem. Tak to działa. Tutaj jakiś szuwar chyba poszedł, nie wiem jak to nazwać. No w sumie tutaj poszło to wszystko co lekkie, no to został się taki okop i taki okop przewracamy. Ale przydałby się jakiś taki, wam powiem, traktor z 70 koni. Może nie do przewracania, ale do koszenia chociażby, no bo Fendt wam powiem, że jest dobry, ale w Fendtach nigdy nikt nie narzeka na spalanie. Ja ponarzekam. Fendt troszeczkę jest za mało skrętny przez przedni napęd. Ogólnie to jest bardzo skrętny ciągnik, nie powiem, że nie. Ale jakby nie miał napędu, to byłby jeszcze skrętniejszy. I myślę, że takim właśnie priorytetem będzie raz, żeby dał radę ciągać kosiarkę 1,85 m, ewentualnie nawet 2,10 m gdzieś. To jest takie pierwsze. A drugie, żeby no miał dobry skręt. To miałby być bardziej taki ciągnik manewrowy, jak go nazwę. Taki jak 30, tylko 30 ma za mało mocy do kosiarki o takiej szerokości. A Fendtowi znowu troszeczkę skrętu brakuje. Można by było zrobić jakąś hybrydę z tego, no ale mieć jeden traktor to tak też nie bardzo.
Znów się wali do oczu. Też ten cholerny rozdzielacz się zacina. Nie można za mocno tutaj na niego naciskać, tylko że jak on się zatnie, to zazwyczaj troszeczkę więcej siły się na niego daje. I wtedy nawet nie poczujesz, aż przekroczysz to miejsce, w którym przewracarka zaczyna opadać i ona wali z impetem o ziemię. Nie jest to efekt pożądany, ale nie mogę tego inaczej na ten moment zrobić, jak się zablokuje. Ewentualnie jeszcze jakoś to delikatnie próbować robić, no ale ogólnie rzecz biorąc to jest masakra. Jakbym miał też ten większy traktor, to w sumie mógłby do niego większą przewracarkę kupić, bo jeszcze zgrabiarka to jako taka, ale przewracarka jakby miała 6 gwiazd albo te 4 większe gwiazdy, to by było całkiem luksusowo. I tak jest na razie ganz legal, można powiedzieć. Nie wiem, co to znaczy, ale ostatnio jakoś mi tak się wzięło to sformułowanie. Nie wiem, tu francuski może jest, cholera go wie. Ale ostatnio na każdą dobrze wykonaną robotę mówimy ganz legal, no i jest ganz legal. A to kiedyś gość taki powiedział, śmieszny. Właśnie na dobrze wykonaną robotę, no teraz to ganz legal, ganz legal jest. I stąd to nam się wzięło, już mi się przypomniało. O, i teraz idzie płynnie. No i podnośnik swobodnie sobie opadł. I ta przewracarka nie przykurwiła w ziemię. I tak to powinno wyglądać. I znów bym się pomylił. Chyba że tam jeszcze leży. Nie, a nie, bo tutaj z brzega nie zrobiłem go, dobra. Znaczy tamtego nie zrobiłem, no i ten w efekcie tu został. Tamtego już chyba trochę mniej zostało.
Dobra, słuchajcie, ja myślę, że tu nie ma za bardzo co pokazywać, bo jak na razie to jedyne co mi zostało to dercie mordy. A jeszcze przecież trzeba będzie zgrabianie nagrać, welowanie, a tam jeszcze też zdążę się podrzeć. Więc myślę, że to by było na tyle z tego vloga. Już piątego, tak jak mówiłem. No i co? Trzymajcie się, cześć, na razie, do następnego.